Chyba nie masz powodów, żeby narzekać na ten skok kwalifikacyjny.
No nie, skok był w miarę pozytywny. Jeszcze tak nie do końca, bo z progu był bardzo fajny, myślę, a potem jeszcze nie umiałem się trochę zachować w powietrzu, bo ostatnimi czasy nie miałem takich długich skoków i nie wiedziałem bardzo, co mam robić, ale kwestia przyzwyczajenia i obycia się, czyli myślę, że powinno być z dnia na dzień lepiej.
No wiatr tam troszeczkę widać z boków ci lekko zawiewał, bo lekko tobą zachwiało.
No trochę mnie tam zmieszało nad tą bólą, ale myślę, że to tak właśnie kwestia takiego obycia się, no też wiadomo, te warunki były różne i trzeba było mieć w miarę takich, w miarę powietrza, bo z tego rozbiegu też ciężko było odlecieć. <laughs> Na jakim poziomie przygotowawczym jestem? Znaczy myślę, że zacząłem tak dość ostro trenować, a teraz przed tymi konkursami Grand Prix trochę tak sobie zelżyłem, żeby po prostu w miarę poskakać, żeby to było, no wiadomo, zawody są zawody i chce się skakać jak najlepiej, także tak delikatnie teraz.
Czy plany treningowe dalej ci przygotowuje Jan Szturc?
Znaczy zostaliśmy w tym to samo, co po prostu w poprzednich latach funkcjonowało. Jeśli jestem na zgrupowaniach, to trenuję po prostu tam z Łukaszem i tam z kadrą, a wiadomo, w domu trenuję tu z trenerem Jasiem i tu na imitację sobie chodzę i tu na skocznie, także no bardzo fajnie to funkcjonuje. Myślę, że tego nie trzeba zmieniać na razie.
Oby funkcjonowało tak dalej, szczególnie w jutrzejszym konkursie. Powodzenia.
No dzięki, nie dzięki. <laughs>
Jak byś ocenił swój dzisiejszy skok w kwalifikacjach?
No w kwalifikacjach to już można było nazwać skokiem. Także to już było takie, no może to nie było jakieś super, ale przyzwoity skok, także okej.
To jak byś nazwał te wcześniejsze?
No nie, te wcześniejsze nie były dobre i trochę nie mój dzień, także było ciężko od początku, ale no na kwalifikacje zebrałem sobie to, co mogłem i wyszło to tak przyzwoicie.
Zmieniłeś coś ostatnio w swoich przygotowaniach do sezonu?
Nie, przygotowania trwają tak samo jak trwały i w poprzednich latach i wcześniej na początku tego sezonu, także to jest wszystko tak jak było.
Powiedz mi, jak oceniłbyś siły poszczególnych krajów przed jutrzejszym konkursem drużynowym?
Nie śledziłem dzisiaj kwalifikacji, to nie wiem. Polska wygra.
I tego się trzymajmy. Powodzenia.
Tak jest.
Jak ocenisz swoje dzisiejsze skoki?
Znaczy dziś skoki, pierwszy skok w sumie był taki średni, bo to był taki skok jakby próbny, nie skakałem jeszcze od Hinterzarten. No i ogólnie to był taki najgorszy dziś skok, a reszta obydwa już były następne fajne.
Warunki ci to pisały? Czułeś to?
No właśnie dziś miałem trochę pecha z tymi warunkami, bo co skok nie miałem za bardzo, ale Dostałem się do konkursu, także cel na dziś wykonany.
To jaki jest cel w sobotę?
No jak najlepsze skoki oddawać i nie myśleć za bardzo o miejscu. Oddać jak najlepsze skoki, a wtedy zobaczymy jak miejsce. Wiadomo, chciałoby się jak najwyższe, nie?
W takim razie powodzenia.
Dziękuję.